Cześć, siemano wszystkim, ja jestem Dev, a to jest kolejny odcinek z The Forest. Postanowiłem robić troszkę krótsze i oczywiście jest ze mną Evil, no taki save zastaliśmy właśnie, nic się nie działo.
No, siema.
O, sorry, właśnie w sumie nie pozwolę ci przywitać. Takie coś zostaliśmy. Nie wiem czemu, ale robią nam wjazd po prostu na bazę i nam rozpieprzają ją. Tam przed chwilą widziałem, ten boss szedł. Znaczy ten taki, ta ośmiornica właśnie tam idzie, nie wiem, czy to widać. Dobrze, tam przy drzewku. Czyli troszkę...
No, jak nas zobaczy, to mamy lipę, nie? A sobie poszedł, no to dobrze.
To rozwala mury, nie? Z tego co mi wiadomo, czy to nie ten?
Nie, to nie. To nie ten.
Stary, nie wiem, czy tu nie trzeba będzie się lać z nimi, bo może być trochę bieda.
No jak pójdziemy?
Tutaj jest dwóch. Tutaj trzeci.
No by trzeba było jakoś pojedynczo.
Czwarty, piąty, pięciu jest, stary, co najmniej. Jak nie lepiej.
A pod na... O fuck, ja spadłem.
Pod nami chyba też jest jeden, tak mi się wydaje.
O fuck. Dobra, to się bije z nim. O, jest tu.
No dawaj, lejemy go w sumie razem.
Ale go leje, jak mam energię full, ale go leje. No zginie? Bo ja muszę mur naprawiać, bo już ten mur rozwalamy. No Jezu, ile on żyje. Naprawię mur teraz.
Dobra.
Bo ja tutaj mur roz...
Dobra, jeden leży. Ja już nie mam tego, nie wiem, czy się naprawia, ale już... Ty z drzwi dostał! Śmieć. Jak to zajebiście szybko leje, ty!
Dobra.
Dobra, padł. Soda wypadła z ziomka, ty!
Ej, poczekaj.
Nie wiem, ty czemu tak.
Ej, poczekaj. Ja muszę iść ze dwóch.
Spoko.
No to...
Dobra, to najwyżej sam postaram poradzić. Ale do góry wejdź, żeby cię nie zabili.
Dobra. Ja się chowam. No, czekaj sekundę. Ja idę ze dwóch. Nie wiem, na sekundę może. Idę na górę szybko.
Ogólnie to trochę lipna sytuacja. Znaczy, postanowiłem robić krótsze odcinki, bo ostatnie, które trwały po prostu po godzinie, to nie wiem, 40 minut i tak dalej, miało zaledwie 21% oglądalności, czyli zbytnio nie ma sensu nagrywać tak długich odcinków, bo nikt tego nie ogląda później. I lepiej po prostu będzie, jak te odcinki będą troszkę krótsze i będą pojawiać się częściej, nie? Czy coś w tym stylu, bo to w sumie nie ma większego sensu nagrywanie takich dłuższych odcinków, skoro tam na przykład z tych 1500 osób, które to oglądały, ogólnie to właśnie to 21% jakiś tam w małym stopniu, nie? Ale ta katana naprawdę jest kosa. Jak się ma energię, to niesamowicie leje. Gdzie jest ten trzeci? Zajebiście, jak się nią zajebiście leje, nie? Strasznie OP broń. Soda leci z ziomków. What the fuck w ogóle?
No i trzeba było w końcu rozbudować tę bazę w jakiś tam sposób. Już chyba zabiłem wszystkich. Tak mi się wydaje. Że podbieram sobie itemy, które tutaj się wydropiły z czegoś tam. Tutaj podpalane wszystko. No i porobimy sobie jakieś te mostki, żeby tam w miarę było jakieś miejsce ucieczki przed tymi świrami. Bo właśnie w takim stopniu, to znaczy może być po prostu lipa później, jak właśnie to coś wbije nam się do chaty, bo nie wiem dlaczego, ale to idzie w moim kierunku. I w sumie troszkę się tego obawiam. Jakby nie było. Może postawię sobie tutaj jeden ten mostek. Mam nadzieję, że to mnie nie zabije. Gdzie w ogóle ten mostek jest? O, o to mi chodziło. Not yet available in multiplayer? What the fuck? Przed chwilą. Przecież to normalnie mogłem budować wcześniej. Dobra, widzę, zawróciło. Chyba że z tego więcej. Na razie tylko jedna chodzi. Dobra, to może przez to, że wbiliśmy się do jaskini, jak już to po prostu znaleźliśmy, to może być taka lipa, że też sobie będzie tutaj chodzić. O ten mostek mi chodziło. Czemu się nie robi? Dobra, Spoko, spoko.
Jestem, sorry.
Ja już tutaj postawiłem mostek, także za chwilkę możemy budować.
A, zabiłeś wszystkich?
Stary, to ta katana jest tak OP, że to jest masakra, nie?
No ona szybko bije, ja zauważyłem.
Strasznie szybko bije. Ale uważaj, bo ten mackowaty idzie właśnie w stronę bazy.
On tam idzie?
Idzie w stronę bazy, no. Jest jakieś, nie wiem, 10-20 metrów od bazy teraz.
No fuck. Tak jakby, kurde, ale moja postać jest jakaś, nie wiem, to jest jakiś grubas.
Ja
On chce co chwilę jeść.
już tu ścinam drzewo jak coś. Nie wychodź teraz lepiej, bo nam się do bazy wbije i może być lipa trochę.
Dobra, czekaj, ja...
Zabiciem tego.
No ja idę tam do ciebie, wyjdę tylnym wyjściem, nie?
No, no, no. Ale to już w sumie teraz jest z boku, także uważaj, bo nie jak on pójdzie. <gasps> Stary, żeby to nie poszło w bazę.
Ale to można zabić, tak mi się wydaje. Ja bym spróbował, najwyżej byś mnie podniósł.
Dobra. Nie, stary, nie próbuj, bo to wiesz, nie wiadomo, jak to będzie, na razie możesz to później rozłościć, czy coś takiego, nie? No. Może na razie olej to, potem jak się zrobi jakiś tam... Stary, on jest koło bazy, no praktycznie on jest w bazie już, ty.
Czekaj, bo... Przecież ja jestem za tobą.
O moją stronę idzie.
Ja pierdzielę, tu jest.
No, nie wiem, jak to działa. Także może być po prostu trochę lipa, jak ten, jak...
Co ty z zapalniczką chodzisz znowu?
Nie wiem, jak się zapalniczkę? Na kół? Nie, tu się wyciąga ten do krótkofalówkę.
Ty patrz, żeby nie wszedł tam na plecy.
Czekaj, bo w sumie nie wiem, gdzie on jest, ty. Stary, on jest tutaj koło kamienia, ty. Ja mówię, on zaraz tu przyjdzie. Także może być trochę kaszana. Ale dobra, najwyżej się ucieknie.
Tu!
Jep! Gdzie to jest?
No.
Jep, widział, jak to skoczyło?
No. No, bierz tu jeszcze.
What?
Ja biorę to. Gdzie?
Stary, czekaj, bo ja nie wiem, gdzie to jest, ej.
Tu jest, po lewo widzę, koło naszego wejścia.
Ty, on jest tutaj w bazie, ty.
Gdzie?
O, rozjebał nam mur!
Ule śmieć! Ule cel.
Ty mur nam rozjebał?
To już niech idzie do nas, chodź tu. Niech on do nas przyjdzie. Tu rozwalił nam mur. O ja pierdzielę, tam jest kanibal za nim.
Ja mówiłem ci, że... Ja mówiłem ci, że to jest ten, co mur rozwala.
A wyrypię mu z katany.
Czekaj, bo...
Kliczował się. O ja pierdzielę, obrócił się, a cię czeka, walnę mu.
Stary...
No.
Bieda jest bieda.
Ej, nic sobie nie robi z tego, że go bije. No patrz.
Paweł nam rozpieprzy mur znowu. Drzewo! Jeb! Jeb!
Rozwalił wszystko, dobra, chyba zmieniamy bazę.
Stary, on nam bazę rozjebał całą.
Jo, czekaj, bo się wkurzył chyba. Cofam. Taktyczny. Jezu, co ty tyle kanibali nagle?
Stary, całą bazę nam rozpieprzył gość.
Oj, czekaj, bo mnie inne kanibale biją, weź mi pomóż tych zabić.
Uważaj, na drzewie jest jeden.
No widzę, właśnie wszedł na drzewo.
Dawaj na kamień, bo tutaj nie biją. Czekaj, ja to skurde...
Jak to jest patola, jak to zabić? Ej, pisz w kogoś. <laughs> Jak zabić go? Bo on nam pół bazy już rozwalił, nie?
Uważaj, uważaj.
To, co się stało?
No kamienia chyba nie rozwali, czekaj.
Ej, co się stało? Czemu tak na czerwono świeci? Uważaj!
Bo ja bombę rzuciłem, uważaj.
Tu! Wywaliłem się.
<laughs> Co ja nas zabiłem? Ej, stary, to na niego nic nie działa, ej. What the fuck?
Ej, jakbym... Nie wiem, ale wiem, że wysadziłeś drzewo.
No, zaraz całą bazę będziemy rozlepieni. To ja nie wiem, czym ja go mam palić. Ścierki może? Koktajl może zrobię?
Nie, on się nie spali.
No to co, to jak to zabić, stary?
Nie wiem.
No, opali się.
No ale on nie zginie. Ja kogoś oglądałem właśnie, że on się musiał spalić, ale on się palił tak z 3 razy trzeba było go podpalić.
Skąd wiesz? No to no, 3 razy to lepiej jak na całą bazę ma rozwalić, stary, chociaż już rozwali całą.
No dobra, bynajmniej przebudujemy te mury, bo nie pasowały.
Uważaj, bo się zezłości, uważaj.
Jo pierdyle, a nie, on się pali chyba, nie się wkurzył. Dup! Dup rozwalił drzewo. Bynajmniej pomaga nam, ścina je. Widziałeś to?
No.
Czy nie? Jak walnął drzewo i...
No, w sumie.
Ale to możesz normalnie go podpalić, wiesz? Ujo, dup.
Czekaj, zobaczymy, może za którymś razem padnie, ty.
Ty, może chodźmy trochę dalej od bazy, co?
Stój, stój, stój. Czekaj, bo no nie ma, uważaj, nie ma innego kamienia takiego.
Ale chodź, najwyżej będziemy uciekać, bo on nam całą bazę rozwali, jak będziemy tutaj chodzić koło tej bazy. Chodź tutaj. Najwyżej trochę do niego będziemy, nie?
Stary, ale czemu on już teraz wyszedł? Dziesiąty, przecież to on chyba dopiero... What the fuck, ten zaraz na mnie skoczy, coś czuję.
Nie wiem, ja sobie tu u góry stoję.
Dobra, dalej, dalej się nie spalił. Nie no, w końcu chyba się musi spalić, nie?
To czekaj, czekaj, nie rób mołotowów, nie rób. Ja go podpalę siekierą.
Czemu? Ale... No dobra, no.
No próbuj.
Czekaj, bo to się pod L zapalało? Już nie pamiętam. Zapaliłem go?
No pali się, pali się, zostaw. Uciekaj, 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 bo stary to odcinek chyba na dwa hity ma.
O, zginął.
O, zginął, dobra.
Ja pitole.
Super. Stary, ale połowę bazy rozdupił. Weź to krój.
Ty, ale nie da się go, nie da się go.
To się kroi. No jak na pewno coś z tego musi być, skoro takie to silne jest. Ej, ale najgorsze jest to, że on rozwalił na mury, ty i te... A nie, są te belki. To light, stary. Myślałem, że to będzie tak, że on nam porozpieprza wszystko.
Czekaj, bo moja postać jest głodna znowu, idę, muszę coś zjeść. O, kora jest kanibala, idę go zjeść.
What? Nie wiem, co tu się stało.
Ja muszę nosić, ale trzeba te deski zbierać, bo one znikną.
Ej, tam ktoś nam bije tego, bazę.
Ej, tam jest kolejny. No nie.
Ten dupny? Stary, to mam bazę rozpieprza. Jip, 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 jip! Szarża, szarża, uciekaj, uciekaj, uciekaj,
Uciekaj. Nie, stoi, Boże.
uciekaj.
Ej, no przecież to jest... Nie, wynosimy się z tej bazy, bo one tutaj się chyba respią teraz, nie?
Ale to jest inny, to nie jest ten sam.
No ja muszę wejść do bazy. No ja nie wskoczyłem. No fuck. Moja postać jest głodna. No i nie mogę przeskoczyć przez mury.
Na 3 razy się pali, dobra, już wiemy.
Dup, dup. Wyskocz teraz. No nie, nie umiem skoczyć do bazy.
Uważaj, uważaj.
Moja postać umrze zaraz.
Ej, ale to nie jest ten sam, to nie jest ten sam, to jest ten większy.
Dobra, wskakuję szybko. Tu lecę szybko, muszę sobie zrobić jedzenie.
Ej, stary, to jest ten większy. Ja mam teraz, stary...
No to mamy lipę w tej bazie.
No, to, tak mi się wydaje też.
To się wydal, kurde, idiota się wydal.
I mi się wydaje, że tu trzeba będzie porobić... Tu trzeba będzie porobić te bazy takie, trzeba będzie porobić na te, jedno na domku.
Takie...
I tak żeby, a w sumie on drzewa rozwala, także lipa.
Ty, a jak rozwali ten mur, tak znaczy nasz domek ten duży, to już wynosimy się. Jak rozwali go, no to wynosimy się, bo my tyle go budowaliśmy, że to...
No. Trzeba będzie, stary, bo to nie ma sensu w sumie.
Ja sobie muszę ugotować jedzenie.
Czekaj, nie, bo szkoda, szkoda w sumie tej sody.
Uważaj, bo się pcha na ciebie. Pa, szarże z sobą, nie? Pa idiotę, pa idiotę.
Czekaj, na P się podpalało, nie?
No ale...
No ale czekaj, czekaj, ja go spróbuję podpalić.
Pa, skacze do ciebie, pa. Co powiedzieć?
Nie. Ale o cycusie,
O, pali się.
Niami.
Dup, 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 co na mnie? Nie, ucieka, no i dup rozwali zaraz. Wkurzy się, dupnie w mur i koń po murze.
Stary, gorzej jak domek nam rozwali. Ale on bił w te drzwi i nie rozwali, to może tylko ten, który tutaj padł, rozwala mury, a ten tylko bije. Bo to nie jest ten sam chyba, nie?
Ej, no co jest? Nie mogę wskoczyć.
Uważaj, uważaj, uważaj!
Jezus, mi plecy chciał robić. Pedofil zjebany. Dawaj. Przestań się palić, aj. Jak się mołotowy robi, to ja też może zrobię.
No, bierzesz ten, ścierkę i bows.
Ej, uważaj, wejdzie zaraz.
Bows.
Co on tak, co go tak odrzuciło?
A mieliśmy... Stary, a mieliśmy pobudować, nie?
Uważaj, bo się wkurzył. Obchodzi nas. Fuck.
No, a mieliśmy pobudować i co?
No i co? I trzeba będzie odbudować.
Trzeba będzie odbudować, nie pobudować, stary.
Nie.
Ja chciałem bazę zrobić jakąś fajną.
Co on da do wody pobiegł? Tu jest taki kamień jeszcze drugi, chodź.
On padł już chyba, ja go podpaliłem trzeci raz, gdzie on jest? To muszą gdzieś zwłoki leżeć.
No, o tu jest, tu padł.
Dobra, to...
Ale go trzepie, patrz na niego.
Gdzie?
Ale go trzepie, ty czekaj, on żyje, a nie żyje już na pewno?
Gdzie to jest?
Czekaj, ruszyłem go. Nie.
<laughs> Ale to jest lipa, stary. Mi się wydaje, że już też po bazie mamy. Chodź, porobimy te na drzewach domki, bo to... Tylko tak jest
O ja pierdzielę, kolejny kanibal.
A ten dupny?
Czekaj, bo ten typek tam, nie, ten zwykły. Rozwalił nam przecież drzewo, na którym budowaliśmy.
Stary... No to zrobimy mostek z tego domku na to drzewo.
Ja prawie spadłem do tej dziury, ja pierdzielę. Nie widziałem jej.
Czekaj.
Teraz mamy tyle tutaj tych desek, że to chwilę zrobimy.
No.
Ej, to weź jakiś duży ten domek na drzewie zrób, żebyśmy, wiesz.
Ale to domku na drzewie nie będziemy robić w sumie. Zrobimy tylko tą łatę, nie?
A, dobra. A tu gdzieś takie miejsce, żeby był duży wgląd. Tam chodź zrobimy, tam, na tej górce tak jakby. Tam jest takie jedno drzewo.
Gdzie? Czekaj.
Tam, i tam to będziemy mieli duży wgląd. Jak coś. Tutaj jest dużo...
A że tu?
Nie, tam.
Tak jak tutaj?
Tam.
Ale stary, wiesz ile to...
Co?
Kurde, świr stary. Z krzaku mi wyskoczył. No ale bieda, stary, prawie się narobiłem w gacie, nie?
Ale go leję, no i zgiń.
No,
No.
ta katana jest świetna, nie? Dobra, dawaj, jeszcze mostek zrobię. Czekaj, w sumie ile tubelek potrzeba? Ale nie, czy to nie będzie daleko, stary, paki to jest dystans.
No to spróbuj. Zobacz pierw, później będziemy budować.
Ale najpierw trzeba włożyć, uważaj, bo jeszcze jeden świr biegnie. Stary, to będzie bieda, a my chyba tam ten... Jak się wbiliśmy do tej jaskini, to chyba troszkę ich ten...
Ej.
Rozzłościliśmy.
Co się stało? Patrz, gdzie belkę wyrzuciło, nie? Jak położyłem jedną na drugą. Tutaj masz.
Czekaj, sobie odnowię energię trochę.
Tupnął w mur, rozwalił naraz.
Dobra. No. To trochę lipa, że tak szybko to rozwala. Dobra.
Dobra, mamy dużo tych desek teraz.
Coś mnie goni chyba.
Nie.
No co, jak słyszałem coś z tyłu. Jest tutaj świr, widzisz, że tym jakiś ty blady.
Lej go z katany.
Tylko energii nie mam.
I chcę usiąść.
Mnie uderzy. No teraz sobie chyba nie usiądę. Tak mi się wydaje coś.
Gdzie on jest?
Uważaj, za tobą. Czy ja sobie muszę życie odnowić, bo padnę.
O, tu jest.
A z tej katany to nawet nie ma jak mnie uderzyć.
No.
Zabiłem go. A nie, żyje. O, teraz go zabiłem.
Dobra. Ile tam brakuje tych belek?
Jest 11 na 14.
I chyba znowu tu idzie ty, bo ten dźwięk taki dziwny był.
Biorę tą. Ej, gdzie to? Tu.
Dobra, jeszcze jedno dawaj.
No już nie chcę.
Dobra.
A przecież jeszcze jeden był tam, to on przyszedł, ta już, tamten.
Co no?
A w którym dniu się te tarany pojawiają normalnie?
Stary, my to w złym kierunku zbudowaliśmy.
To.
<laughs> Ten mostek.
Serio?
No.
Czemu złym?
Bo stąd, on musi iść z tej strony.
Nie możesz jakoś inaczej go pociągnąć?
Nie, musiałem podłączyć go gdzieś tutaj.
Stąd do tego nie możesz? Do tego?
Na przykład musiałem go podłączyć gdzieś tu. I czy z której strony jest linka? Z tej, to z tej nie może być.
Ej, kanibal uważaj.
Dobra, to weźmy kryj chwilę.
Na drzewo chyba wskoczył. Nie wiem, gdzie on jest.
Musiał linkę zrobić mniej więcej gdzieś z tej strony, o.
Ile ich tu jest? Ty garnek chyba znalazłem. Zwykły garnek? Nie.
Dobra. Czyli teraz trzeba to zbudować.
Trzeba zbudować. Ale teraz jest w dobrą stronę?
No teraz jest w dobrą stronę, 100% patrzyłem.
Dobra, trzeba te belki pozbierać po murze.
Był mur i nie ma.
No, tyle zostało z muru. Bynajmniej nie musimy ścinać drzew.
No. A tego stary, ten chyba, ten mur taki, o, to jest przydatny chyba tylko na samym początku. Ten. Bo patrz, ile to? On podszedł, tupnął i pomoże.
Tupnął raz i
Uważaj, uważaj, plecy, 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 uważaj.
Bo już nie ma desek. Taki duży mur był, a już nie ma.
No to pewnie nie daje całości tego, tylko dam jakieś resztki. Brakuje jeszcze 9.
A ja mam tylko jedną.
Noc pełna atrakcji.
To nic, trzeba ścinać.
Okej, ja sobie tu batonika zjem.
Ja muszę, nie wiem, sody się napiję.
Co ten kurde dźwięk wydaje? Jak on to bije w ogóle dziwnie, to jak Timer.
Gdzie ty jesteś, no?
No. Także jeśli ktoś nie widział poprzednich odcinków The Forest, możecie sprawdzić... Uważaj, plecy, plecy, bijecie.
No właśnie widzę.
Możecie sprawdzić poprzednie odcinki. Tu gdzieś po lewej stronie, lewy górny róg.
Zabije mnie.
Będzie...
I zabił mnie.
Co ty gadasz?
Dupnął mi w plecy raz i mnie zabił. Ty podnieś mnie, żebym ja nie zginął. Weź szybko, bo jak stracę te itemy, to będzie trochę lipa. Daj, nie bij się z nim, tylko mnie podnieś.
Podnoszę.
Walnął mnie w plecy raz, kurde, ja zginąłem od razu.
No, także po lewej stronie będzie takie coś jak i w kółeczku, tam możecie sprawdzić, tam będzie ten odnośnik jakby do poprzednich odcinków, czy nawet do playlisty. Ej, stary, to jest lipa, tutaj co chwilę przychodzą, my sobie chyba spaliliśmy sobie miejscówę, atakując ich bazę.
No i znowu dostałem.
Tak mi się wydaje. Więc chyba mamy trochę spaloną miejscówę teraz.
Boże, ten kanibal tu lata. Zaraz znowu mnie zabije. O kurde, ale w złą stronę.
Padaj, śmieciu.
Czekaj,
O.
bo w złą stronę trochę leci. A. O dup, pak wywaliło.
Stary, znowu belka lata.
Nie rozwaliłem niczego?
Nie wiem, czy mur nie padł. Nie. Ej! Shit, nie mam energii. Cześć, muszę antybiotyk mieć. Bij śmiecia. Nie ma spaloną miejscówę, tu co chwilę ich jest pełno.
Trochę.
Trzeba było zrobić nad jakąś wodą czy coś.
Ty, tak przez chwilę myślałem, że kurde ściąłem te drzewo, na którym tego.
Dobra, i teraz sprawdźmy, czy pójdzie. Łapię tu.
Ja mam jeszcze jedną belkę. To jeszcze dziś jedna powinna być.
O. Tak będzie pierwszy mostek wyglądał. Ile na to potrzeba belek? 22.
22.
22, no. I to w sumie...
To dawaj te tutaj ścinamy. Tutaj są.
Czekaj, jeszcze sprawdzę ile będzie trzeba na to. Dobra, i do tego domku.
Gdzieś tu jest kanibal znowu.
Do tego domku jest jeden.
Póki nam tego domku u góry nie rozwali, co mamy ten duży.
Stary, to będzie, patrz, to będzie pod ziemią szło. <laughs> No to będzie pod ziemią szło i 100 belek na to trzeba, żeby to podłączyć z tym.
To będzie?
Z tym domkiem.
Aha,
No, także lipa trochę.
za daleko.
To trzeba usunąć, no.
Dobra. Wydarł się ktoś, czy zaraz będzie pewnie ten duży.
No. Stary, nie, to spalona miejscowa, mi się wydaje, że trzeba stąd zwijać.
No to zwijamy teraz szybko?
No. Tak chyba będzie najlepiej.
Bo to jest spalone, patrz stary, tych jest pełno wszędzie, także jakbyśmy to nie zrobili, to...
No ale to może teraz jeszcze zostajmy to najwyżej ludzie napiszą w komentarzach, czy to jest, nie wiem, czy oni będą tutaj latać tylko tutaj, czy...
No właśnie, jeśli macie jakieś wskazówki dla nas, jak można to zrobić lepiej, czy jak wbiliśmy im na bazę, to znaczy na bazę, na jaskinię, to znaczy, że już jest lipa i będą nas odwiedzać codziennie te bossy, czy jak po prostu zmienimy miejscówkę, to i tak będą latać, czy jak to tam teraz będzie działało? Także napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę, jeśli wam się podoba The Forest, bo tak w sumie to masakrycznie dużo pracy włożyliśmy w tą bazę. A skończyło się to tym, że podszedł ten boss, czy jak to tam nazwać, to zrobił szarżę i nie ma połowy muru. I kilku drzew.
Ja muszę się umyć.
No. Także sprawdźcie, to znaczy sprawdźcie. Pamiętajcie o tym, żeby napisać jakąś wskazówkę, jeśli gracie lepiej od nas w The Forest. Bo coś chyba coś źle zrobiliśmy. No. Także 21 minut, wydaje mi się, że to jest dobry czas na po prostu na nagranie. Będzie na pewno tego dużo częściej, ale będą krótsze. No. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się i elo!
Siemano.